Witam przeserdecznie. Trochę mi tutaj nie było, ale dzisiaj, moi drodzy, muszę zrobić piosenkę. Dokładnie tak, piosenkę przy was, zobaczymy, jaki będzie temat, jaki beat i w ogóle. Ale, i to jest najważniejsze, ta piosenka musi być na tyle dobra, przynajmniej w moim mniemaniu, że wrzucę ją na kanał. To nie będzie amatorka. Ty, drogi widzu, kochany, możesz teraz zostawić suba i łapkę w górę oraz napisać jakiś komentarz, a ja w tym czasie pokażę ci beat, który posłuży nam do dzisiejszego odcinka. To jest beat, na którego legalnie pierwszy raz mam licencję, w sensie, że nie wywali mi nagle filmu, bo tutaj jest muzyka, do której nie mam praw. Czy ten beat ma potencjał? No, moim zdaniem jakiś tam ma. Jeszcze posłuchajmy sobie refrenu, pewnie będzie gdzieś tutaj. No i teraz już możemy się zastanowić jakby nad motywem tego, raczej nie będzie, to nie jest jakby styl e, bitu, w którym ma być jakaś przewózka czy coś w tym stylu. Love Scars, no właśnie, może pójdźmy w taki motyw bardziej miłości, nie kurde, bo to będzie cringe też, no ale po prostu w taki bardziej negatywny, nie, że coś tam, czegoś żałujemy może, będzie dobre, tylko czego ja mogę żałować? Kurde, przecież ja jestem Polakiem. Na początku musimy napisać tekst, no kurde, jestem w ogóle bardzo ciekaw, jak to wyjdzie, no bo myśl tego, że to musi wyjść na kanał normalnie na YouTubie, no to trochę mnie przeraża, ale dobra, zobaczmy, jak tutaj się w ogóle, bo tu chyba od razu w ogóle zwrotka wchodzi, to nie jest, że jak, jakby najpierw refren, nie? Dobra, a co jakby tą zwrotkę rozpocząć tak bardzo wolno? Tu, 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 tu. O kurde, to będzie trudne. Tacy sami ludzie wokół mnie. O dobra, to się zaczyna fajnie. A ja czuję strach. Tacy sami ludzie wokół mnie, a ja czuję strach. <laughs> W mej głowie ciągle tony zmartwień. Teraz coś do strach. W tekstach chodzi o to, aby te rymy były takie mm, niejednoznaczne, czyli nie może być strach, pach. Nie może być czegoś takiego, że dosłownie takie same końcówki, tylko to po prostu ma brzmieć podobnie, rozumiesz? Chciałbym ci opowiedzieć, ale nie mam jak. Czuję strach, nie mam jak. To jest ten rym, nie? On właśnie... Takie rymy chyba powinny być git. W mej głowie ciągle tony zmartwień. Chciałbym ci opowiedzieć, ale nie mam jak. Te, o dobra, i teraz coś tutaj się zmienia w linii melodycznej, nie? Dobra, ona się teraz robi taka trochę bardziej poważna. I pierwsze, co mi przyszło do głowy, jakby już jak tutaj w głowie tony zmartwień, wiadomo, nie kilo, tylko tony, bo to już jest dużo, ton. Nie lubię tego miasta, gdzie ludzie chodzą w maskach. Ja nie wiem, czy ludzie chodzą w maskach, nie wychodzę z domu. Nie lubię tego miasta, gdzie ludzie chodzą w maskach. No i kurde, do, do takiego trochę love songu, love songi ogólnie pisze się bardzo łatwo i wszyscy piszą praktycznie w taki sam sposób, no bo to tak o, to jest, że ktoś czuje ból, rozterkę. Ja próbuję poczuć coś więcej niż ból. Kurde, i teraz dlaczego jest rym? Nie lubię tego miasta. I to są takie przeplatane, nie chcę do tego wracać. I teraz do maska. Czułem się jak gwiazda.
Na refren w sumie mam bardzo fajny pomysł, tylko trzeba będzie zastosować pewien zabieg już efektami. Takie echo, ale takie trochę inne echo. Na przykład coś takiego. Może pora zamknąć oczy? Kurde. Pora zamknąć oczy, oczy, oczy. Coś takiego, nie? Żeby każdy wers w refrenie było echo nałożone na ostatnie słowo. Myślę, że to, jeśli to odda, jeśli to będzie tak, jak jest w mojej głowie, to może być naprawdę turbo ciekawe. Dobra, więc teraz refren. Oczy i zdechnąć jak pies. Przepraszam, to nie to. Wyobrazić sobie nowy świat. Może pora zamknąć oczy i na oczy będzie echo i tutaj już będzie normalnie. Wyobrazić sobie nowy świat. I teraz znowu musi być wers, w, kurde, w którym będzie te echo, nie? No kurde, do oczy to od razu dosyć mi się kojarzy, nie? To jest, myślę, że będzie fajny, fajny rym. I to nawet to ma jakiś sens. Może pora zamknąć oczy, wyobrazić sobie nowy świat, w którym nigdy nie mam dosyć. To już ma taki vibe troszeczkę, nie wiem, wakacje, tak mi się kojarzy, wiecie. Rym do świat, bo zobaczcie, że to jest takie przeplatane. Oczy, dosyć i teraz świat i tu będzie rym, nie? Moja siła będzie hała jak letni wiatr sobo... Letni wiatr sobotniej nocy. Okej, to ma jakiś sens. Dobra, tu już jest taki vibe właśnie ala wakacje, jakieś rozterki. Czyli tak naprawdę mamy powiedzmy zwrotkę i refren. Możliwe, że coś jeszcze będę zmienił, ale teraz no przede wszystkim trzeba by było to przetestować, zaśpiewać, nałożyć jakieś efekty i tutaj też będzie nowość. Wiele osób w ogóle cały czas mnie prosi, żebym bardzo dokładnie pokazywał, jak to wszystko ustawiam, bo wiecie, ja potem mówię na koniec odcinka, że ja to robiłem powiedzmy dwie trzy godziny, a odcinek trwa osiem. Więc teraz dobrze, zrobimy to wszyscy razem. Ja też, żeby nie było, ja w ogóle się na tym nie znam. Pierwsze co zrobimy, to jest taka strona Audio Keychain i ona nam wychwytuje tonację tego bitu, nie? Ta tonacja, na słuch bym raczej jej nie poznał, bo beat jest taki dosyć jak dla mnie specyficzny. I tu jest, prawdopodobnie to będzie B minor albo B major, ale są też inne tonacje. Na tych tonacjach, gdy za chwilę ustawimy autotuna, nasz wokal powinien nie fałszować, nie? Pierwszy efekt, tak naprawdę to wtyczka, to autotune, tym razem Pro. Możliwe, że na ostatnich odcinkach też był Pro, ale tym razem no on jest trochę lepszy. Low male to jest taki bardziej, że, że niższy głos. I tutaj co? Na przykład dajmy tą A, albo nie, B minor. I póki co jeszcze tutaj sobie zazwyczaj tymi pokrętełkami tak w lewo. I ostatnie daję trochę bardziej w prawo. Tutaj generalnie im bliżej zera, tym bardziej mocny autotune, a jak tak, no to prawie go nie ma. Więc jak ustawimy sobie na, nie wiem, dwadzieścia jeden, to prawdopodobnie będzie tak w miarę naturalnie. Dobra, zostańmy na początku przy tej tonacji. Co jako druga wtyczka? No ja bym tutaj dodał equalizer. On może nam troszeczkę tak zmodyfikować po prostu brzmienia każdego mikrofonu. I ja tym razem nie skorzystam z tego defaultowego, który jest tutaj wbudowany, tylko mam taki FabFilter i zobaczcie, tutaj możemy sobie wybrać już gotowy preset, na przykład wokal, widzicie? Czyli te częstotliwości nam się trochę ucięły i góra jest troszeczkę podwyższona. Powinniśmy teraz brzmieć trochę bardziej czysto, nie? La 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 la. Kolejna wtyczka Nectar trzy, to jest jak Vanish, takie wiecie, pięć w jednym, trzeba troszeczkę pośpiewać i to jest taki asystent, który nam sam za nas coś zrobi, tylko trzeba właśnie pośpiewać. Tu, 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 tu.
Tu, tu, tu. Coś tam się tutaj ustawiło. Jak widzicie, te wszystkie wtyczki nam się same dostosowały, same, ale oczywiście i tak będziemy je modyfikować. Na przykład to jest taka, powiedzmy, redukcja szumów. Póki co niech tak zostanie, bo jeszcze nic nie zaśpiewałem i nie wiem, co mogę zmienić tak naprawdę. No i na koniec zazwyczaj dodaję sobie kompresor i to tyle. Ja wiem, że niektórzy, jak może oglądaliście jakieś poradniki z miksu, to, to tam tych wtyczek to jest, wiecie, dosłownie kilkadziesiąt albo kilkanaście. Ja nie mam aż takiej wiedzy, więc ja zazwyczaj korzystam z czterech. Cicho bądź, proszę cię. Ten początek będzie bardzo ciężki, bo chcę wejść tak wysoko, nie? Tacy sami ludzie wokół mnie, a ja czuję strach. Ludzie wokół mnie, a ja czuję strach. Czemu to w ogóle tak dziwnie brzmi? Może ten kompresor powinien być tutaj. I widzicie, jak niektórzy piszą, że o, autotune, za dużo autotuna, to ja jestem najlepszym przykładem tego, bo ogólnie raperzy też używają tego autotuna zazwyczaj, nie? Że jakby trzeba potrafić śpiewać, bo autotune nie odratuje wszystkiego, nie? To, to nie jest jakaś magia nagle, że się nakłada autotune i on sam wybranie wszystkie dźwięki, nie. Ludzie wokół mnie, a ja czuję strach. W mej głowie ciągle tony zmartwień. Chciałbym ci opowiedzieć, ale nie. Tony zmartwień. Chciałbym ci opowiedzieć, ale nie mam jak. Dobra, i to oczywiście brzmi na razie bardzo sucho, no ale dodamy sobie jakąś panoramkę, może jakieś zwiększone echo, coś się pokombinuje, no bo to ma być utwór, wiecie, który wleci na YouTube'a. No i dobra, po prostu dograjmy sobie jeszcze tą końcóweczkę tutaj.
W mojej powiedzieć, ale nie mam jak.
Nie lubię tego miasta, gdzie ludzie chodzą... Papuga.
Nie chcę do tego wracać, gdy czułem się jak gwiazda. Jeżeli tego słuchasz, wybudź mnie ze snu. Chcę do tego wracać, gdy czułem się jak gwiazda. Jeżeli tego słuchasz, wybudź mnie ze snu.
Dobra, nawet, nawet całkiem fajnie to brzmi, mimo, mimo że tu jeszcze nie ma zbyt wielu efektów. No i teraz słuchajcie, przechodzimy do refrenu. I tutaj na pewno będzie ścieżka właśnie z tym echem. Ja na echo, no nie no, echo łatwo dosyć zrobić, tylko trzeba po prostu to sobie wtyczkę taką inną dać. Chodzi mi o te echo, jak będę śpiewał, może pora zamknąć oczy, oczy, oczy. I dwa razy musi się to tak całkiem głośno powtarzać, nie? Oczy,
Oczy, oczy, oczy, oczy, oczy, oczy.
oczy, może pora zamknąć oczy. Wyobrazić sobie nowy świat, w którym nigdy nie mam dosyć. Letni wiatr sobotniej nocy. Te echo jest dobrze ustawione, tylko po prostu trzeba je troszeczkę dać głośniej. Nawet może tak o.
Pora zamknąć oczy, oczy, oczy. Wyobraź.
Dobra, i przede wszystkim, żeby też te echo nie było takie za bardzo telefoniczne, nie? Rozszerzmy to po prostu troszeczkę.
Nie mam dosyć. Moja siła będzie pchała. Moja siła będzie pchała jak letni wiatr sobotniej nocy. Nocy.
Wiatr sobotniej nocy, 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 tam po... Pchała jak letni wiatr sobotniej nocy, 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 nocy.
Nie, trochę to echo jest jednak za szybkie. Dobra, ej, podoba mi się szczególnie ta końcówka. Jeszcze wyobraźcie sobie, że tutaj śpiewam oktawę wyżej, czyli nie pozna... nie poznaję siebie, wiecie, takie... To może być naprawdę dobre.
Byłem strach, wypłakując tyle godzin, godzin, godzin. Nie poznaję siebie w lustrze sam.
E, dobra, tu polecę freestyle, bo nie wiem, czy wiecie, ja co jakiś czas piszę sobie jakieś teksty e, takie do różnych piosenek, których nigdy w życiu nie, e, no nie wykorzystuję, więc tutaj freestyle to co, znaczy freestyle, to co sobie gdzieś tam zapamiętałem i kiedyś zapisałem, nie?
Nie poznaję siebie w lustrze sam.
Ej, już nie chcę tu być, modlę do Boga się, żeby mi wyszło. Kolejny miesiąc sumuje się w dni, w których pół... Dobra, ale coś tam jest. Już nie chcę tu być, modlę do Boga się, żeby mi wyszło. Kolejny miesiąc sumuje się w dni, w których pół... Dobra, to będzie na takim wokalu telefonicznym na pewno. E, dobra, FabFilter. Dajmy sobie nie na wokal, tylko na fon, zobaczmy.
Już nie chcę tu być, modlę do Boga się, żeby mi wyszło. Kolejny
O, i teraz zobaczcie, wlatuje tutaj, jest pierwszy jakby, nie wiem jak to się nazywa, powiedzmy, takie uderzenie i nagle jest normalny wokal.
Żeby mi wyszło.
Kolejny miesiąc sumuje się w dni, w których próbuję znowu z losem wygrać. Robiłem przerwy i robię ją dziś. O, to chyba już trochę lepsze, chociaż te dni to i tak takie.
Kolejny
miesiąc sumuje się w dni, w których próbuję znowu z losem wygrać. Robiłem przerwy i robię ją dziś. Losem wygrać, robiłem przerwy i robię ją dziś. Jestem tak biedny, że mam tylko kwit. Patrzę nocą w niebo i nie chcę tu być. Diabeł rozpala w mej głowie ognisko. Przez to, że to jest taki niby trochę love song, ale taki trochę z żalem. Ja pamiętam kiedyś Young Igi zaśpiewał, ale to już dawno temu, taki wers, gdzie porównał słowo kontakt i kontakt. I taka była zabawa słowem. Ja bym chciał tutaj coś takiego samego zrobić. Czyli wiecie, że można mieć kogoś w, to, w kontakcie w telefonie i być z nim w kontakcie. I, i on coś takiego właśnie nawinął, nawinął, że póki co mam się tylko w kontakcie, ale tym telefonicznym, a chciałem być z tobą w kontakcie.
Wiesz, mam wiele marzeń, byś była w kontakcie, nie tylko kontaktem.
Dawno zapomniałem, co znaczy na zawsze, gdy chodzę znów nocą w ręku trzymam flaszkę. Moi kochani, jest właśnie prawie szesnasta, czyli no ponad cztery godzinki łącznie mi tutaj zajęło i nie chciałem już tak dokładnie wszystkiego pokazywać, bo jak widzieliście, to są czynności, które cały czas się powtarzają, a więc słuchajcie, aktualnie projekt wygląda w taki sposób, jest tutaj w sumie niby dużo dodatkowych ścieżek, ale przede wszystkim to, co miało być, to zostało, czyli echo, refren. Wiele rzeczy też nagrałem od początku po prostu, bo coś mi się nie zgadzało, albo z dykcją czy coś. Tutaj oczywiście są panoramy, czyli zobaczcie, jak wyciszymy sobie to, ten wokal, to nagle podbitki wszystkie wyglądają w taki sposób.
Wokół mnie, a ja czuję strach. Chłodny zmartwień, chciałbym.
Sobie nowy świat, w którym nigdy
Coś, coś takiego mniej więcej, nie? No i co tu jeszcze? E, mam nadzieję, że tego nie zepsułem, bo szczerze mówiąc tak bardzo kombinowałem, że tutaj z efektami, znaczy tu dalej są cztery ścieżki, ale po prostu tak tutaj kombinowałem, może trochę pokrętłem w prawo, może w lewo, że nie wiem, czy tego nie zepsułem, ale dobra, bez przedłużania. E, takie teraz będzie zaskoczenie, że nagle, wiecie, już w sumie jest chyba wszystko gotowe, więc posłuchajmy wszyscy razem, no.
Tacy sami ludzie wokół mnie, a ja czuję strach. W mej głowie ciągle tony zmartwień. Chciałbym ci opowiedzieć, ale nie mam jak. Nie lubię tego miasta, gdzie ludzie chodzą w maskach, a ja próbuję poczuć coś więcej niż ból. Nie chcę do tego wracać, gdy czułem się jak gwiazda. Jeżeli tego słuchasz, wybudź mnie ze snu. Może pora zamknąć oczy, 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 wyobrazić sobie nowy świat, w którym nigdy nie mam dosyć, dosyć, dosyć. Moja siła będzie pchała jak letni wiatr w sobotniej nocy, nocy, nocy. Tam pod ławką gdzieś zgubiłem strach, wypłakując tyle godzin, godzin, godzin. Nie poznaję siebie w lustrze sam.
Wiesz, nie chcę tu być, modlę do Boga się, żeby mi wyszło. Kolejny miesiąc sumuje się w dni, w których próbuję znowu z losem wygrać. Robiłem przerwy i robię ją dziś. Jestem tak biedny, że mam tylko kwit. Patrzę nocą w niebo i nie chcę tu być. Diabeł rozpala w mej głowie ognisko. <laughs> Wiesz, mam wiele marzeń, być była w kontakcie, nie tylko kontaktem. Dawno zapomniałem, co znaczy na zawsze. Gdy chodzę znów nocą, w ręku trzymam flaszkę. Ludzie znów proszą o vlogi i zdjęcia. Może sobie chwilę poczekam, poczuję się kiedyś jak dawniej. Wyjdę na miasto i założę maskę.
Oczy, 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 wyobrazić sobie nowy świat, w którym nigdy nie mam dosyć, dosyć, dosyć. Moja siła będzie pchała jak letni wiatr w sobotniej nocy, nocy, nocy. Tam pod ławką gdzieś zgubiłem strach, wypłakując tyle godzin, godzin, godzin. Nie poznaję siebie w lustrze sam.
Nie lubię tego miasta, gdzie ludzie chodzą w maskach, a ja próbuję poczuć coś więcej niż ból. Nie chcę do tego wracać, gdy czułem się jak gwiazda. Jeżeli tego słuchasz, wybudź mnie ze snu.
Może pora zamknąć oczy, wyobrazić sobie nowy świat, w którym nigdy nie mam dosyć, dosyć, dosyć. Moja siła będzie pchała jak letni wiatr w sobotniej nocy, nocy, nocy. Tam pod ławką gdzieś zgubiłem strach, wypłakując tyle godzin, godzin, godzin. Nie poznaję siebie w lustrze sam.